Zaczęło się od drzwi. Zadzwonili z administracji, sucho, bez zbędnych emocji. Pani Marta Grzelak? Musi się pani wyprowadzić. Kamienica zostaje przeznaczona do rozbiórki. Ma pani 2 tygodnie. Marta siedziała w fotelu z telefonem w ręku i nie mogła się ruszyć. Miała 60 lat, niewielką emeryturę i mieszkanie, które nie było nawet jej własnością. Od śmierci męża żyła skromnie, w rytmie herbat o 5:00 i wieczornych seriali. Nic wielkiego, ale znała każdy kąt, każdą rysę na ścianie. Gdzie teraz? Po 2 dniach zadzwoniła Anka, dawna znajoma z pracy. Mam klucze po babci. Mały domek w Borach Tucholskich, kątą. Pusty, ale suchy. Chcesz? Nie chciała. Ale nie miała wyboru. Dojechała pod wieczór. Domek był zarośnięty, schylony lekko, jakby się wstydził. Weszła do środka. Pachniało starością i czymś jeszcze, czymś, czego nie umiała nazwać. Ciszą? Pierwsze noce były trudne. Budziły ją dźwięki. Sowa, skrzypiący dach, szum drzew. Rano chodziła po okolicy z kubkiem kawy, ucząc się terenu. Ludzie patrzyli z dystansem. Tylko starszy mężczyzna z psem zawsze kłaniał się z uśmiechem. Któregoś dnia pod drzwiami znalazła słoik miodu i kartkę. Na dobry początek piątej. Józef z domku pod brzozami. Od tego dnia codziennie coś przynosił. Jajka, drewno, zioła. Nie mówił wiele, tylko kiwał głową i znikał. Ale był. Podczas porządkowania strychu znalazła stary kufer. W środku listy, zeszyty, zdjęcia kobiety w fartuchu babci Anki. W jednym z listów: Zostawiam ten dom dla kogoś, kto będzie potrafił słuchać. Mówił. Marta długo patrzyła na te słowa. I po raz pierwszy od dawna poczuła, że coś w niej się otwiera. Zaczęła piec. Najpierw chleb, potem szarlotki. Dzieci z wioski podchodziły coraz bliżej. Z Józefem pili razem herbatę pod drzewem. Nie pytał o przeszłość, tylko słuchał, gdy wreszcie zaczęła mówić. Zamiast wracać do miasta, sprzedała co mogła i została. Założyła skrzynkę z napisem: Drzwi otwarte. Wpadnij na coś ciepłego. Wszystko zaczęło się od drzwi, które musiała zamknąć. Ale tylko po to, żeby znaleźć inne, te, które prowadziły do prawdziwego życia.